Chcę przestąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsionki Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą. Chcę przestąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsionki Pana wejść, chwaląc Go. Bo Nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą. Chcę przestąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsionki Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mą.
Bardzo dziękuję wszystkim księżom, alumnom i siostrom posługującym w czasie pielgrzymki. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim służbom, które czuwają nad właściwą atmosferą przeżywania tych rekolekcji w drodze. Dziękuję służbom muzycznym, porządkowym, wszystkim współpracownikom naszych duszpasterzy. I dziękuję Wam, drodzy bracia i siostry, za tworzenie tego pięknego obrazu Kościoła pielgrzymującego. Na czas wypełniania życia Ewangelią, na czas podejmowania współodpowiedzialności za wiarę i zbawienie innych. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Moi kochani, to jest prawda, że Antonio Sorenelli otrzymał 30 lat i odsiedział ten wyrok. Po ludzku sprawiedliwość go dosięgła. Odsiedział 30 lat w więzieniu i wyobraźcie sobie, że kiedy wyszedł, to pojechał na jej grób i prosił ją już o przebaczenie. Prosił ją o przebaczenie jako świętą, ale pozostawił po sobie najpiękniejszy obraz kogoś, kto zrozumiał i otrzymał taką szansę nawrócenia. Ja wam powiem, że kiedy się toczyła w Europie ta dyskusja o karze śmierci, czy karać śmiercią, prawda, czy jednak zrezygnować z niej, to sam nie byłem na tyle dojrzały, żeby zrozumieć tą piękną, wspaniałą prawdę o tym, że trzeba każdemu dać szansę, żeby zrozumiał swój błąd i żeby się nawrócił. Zrozumiałem to, kiedy prowadziłem rekolekcje w jednym z największych więzień w Europie. Wiecie, o czym myślę? O Radomiu Koziej Górze. To jest 1200 więźniów i jeszcze 300 takich, do których nie wolno podejść, no bo mogą ci na przykład żyletką pociąć żyły. Muszą być cały czas monitorowani, bo jest takie niebezpieczeństwo. I pamiętam, kiedy pojechałem nagrać pierwszą konferencję, potem miałem też spotkania z nimi. To było przeżycie niesamowite, o którym ciągle pamiętam i do którego wracam. Jak złudne jest właśnie to patrzenie po ludzku. No i wchodzę do tej dyżurki, po chwili wchodzi do mnie twarz anioła, młody chłopak. Ja jeszcze wtedy nie byłem taki mądry i nie wiedziałem, bo mnie nikt nie ostrzegł, że nie powinno się pytać więźnia, za co siedzi. Powinien sam powiedzieć, no ale człowiek jest niedoświadczony. Patrzę, taki anioł wszedł, takie oczka błyszczące, taki młodziutki. Ja mówię, słuchaj, a za co ty siedzisz? A on mówi takim przyciszonym głosem, a ja uciekłem z wojska i zabiłem człowieka. Ja mówię, to ile jeszcze tu będziesz siedział? 18 lat. Za chwilę wchodzi drugi do pomocy. Druga twarz anioła. Pytam się, a ty? A ja też zabiłem człowieka i jeszcze mi 23 zostało. Moi kochani, wiecie, że ja wtedy zrozumiałem, że prawdziwą naprawdę karą, najtrudniejszą, to jest właśnie nie kara śmierci, ale pozostawienie kogoś Przez lata ze świadomością tego, co uczynił. Właśnie lata więzienia, a pomyślcie sobie o dożywociu, jak mają, albo 40 latach, po których wychodzą. Nam się wydaje nieraz, że nie możemy wytrzymać w domu godziny 5. Jak dzień siedzimy w domu, prawda, to aż nas podrywa. A tam siedzieć tyle lat ze świadomością tego, co człowiek uczynił, to już chyba gorszej kary, naprawdę, moi kochani, nie można sobie wyobrazić. Ale to jest szansa. I teraz popatrzcie na piękno chrześcijaństwa. W chrześcijaństwie nikogo Pan Bóg nie przekreśla. W chrześcijaństwie każdemu Pan Bóg daje szansę, a tobie, a mnie, przecież mamy te swoje paskudełła, prawda? Ile razy już mi Pan Jezus przebaczył, a ile jeszcze razy przebaczy, bo nie dam rady? Najpiękniejszy dar miłości przebaczającej, którą, moi kochani, macie właśnie tutaj, tylko i wyłącznie w Kościele. Mówię więc o sakramencie pojednania, o spowiedzi świętej, gdzie spotykacie właśnie taką najpiękniejszą, przebaczającą miłość Pana Boga. Właśnie przy kratce konfesjonału człowiek rozumie dopiero, jak dobry i wspaniały jest Bóg, który ciągle przebacza i ciągle czeka na nasze nawrócenie. Tak mi się życie ułożyło, że musiałem dużo podróżować. Kiedy byłem w Jedlni Letnisko i prowadziłem rekolekcje, to też waszym dzieciakom, może ktoś tutaj idzie w tej grupie, zadałem pytanie. Ile razy ksiądz Jacek był w pierwszej klasie? Zadałem to pytanie przed Jedlnią, także w jednej parafii. No i nie wiedzieli i nie potrafili mi odpowiedzieć. A strzelali, no tak by wypadało, że raz. Ja mówię, za mało. No to mówią, a może dwa? Nie, też mało. A trzy? Też za mało. A chłopak mówi, no ale cztery to już wszystko. Siedzieć w pierwszej klasie 4 lata, proszę księdza. A ja mówię, no to widzisz, aż 5 razy byłem w pierwszej klasie. A jeden taki chłopiec stoi pod amboną, podnosi tak wysoko rękę i mówi tak. Ja mówię, coś chciałeś ważnego powiedzieć? Tak, ale z księdza to osioł. Ja mówię, masz rację. Siedzieć 5 razy w pierwszej klasie, no i wyjaśniłem im. Pierwszy raz byłem w szkole podstawowej w pierwszej klasie, potem w liceum też byłem w pierwszej klasie, w seminarium też byłem w trzeci raz już w pierwszej klasie. Potem na uniwersytecie w Lublinie czwarty raz mnie posadzili w pierwszej klasie. Jak pojechałem do Rzymu na studia do jezuitów, to też siedziałem piąty raz w pierwszej klasie. Ale osioł. Wyjątkowy. Moi kochani, właśnie.
Piękna prawda o tym, żeby w życiu coś wiedzieć, czegoś się nauczyć, trzeba mieć doświadczenie, ale i wykształcenie. Dlatego tutaj mówię o biblijnych mędrcach, tych zwłaszcza, prawda, którym się sypią wąsy, albo o tych mędrczyniach, które zakładają pierwsze klipsy i wydaje im się, że cały świat mają pod sobą. Żeby być prawdziwym mędrcem, trzeba obok wykształcenia mieć jeszcze doświadczenie. I pamiętam, wracam właśnie do spotkań z moim przyjacielem, który mieszka w Monachium, jest bardzo znanym terapeutą, cenionym, żonaty człowiek, ma 4 synów, wspaniały człowiek, głęboko wierzący, a więc daję wam dowód kolejny, że dzisiaj także w tym współczesnym świecie wcale nie trzeba być kimś wywrotowym, żeby być wspaniałym, doskonałym i zauważonym w środowisku. On jest bardzo głębokim człowiekiem i lubił sobie tak przyjść nieraz do mnie na kawę. I przyszedł kiedyś po południu i mówi tak: słuchaj, musimy pogadać. Ja ci jednej rzeczy bardzo, ale to bardzo zazdroszczę. Popatrzyłem tak na niego, mówię: Kurt, ty mnie bierzesz pod włos. A czegoż ty mi możesz jako księdzu zazdrościć? Jak ty jesteś spełniony w życiu, jesteś terapeutą cenionym, masz dom, dobrze się dzieci uczą, żona, szacunek społeczny. Czego ty możesz mnie jako księdzu po prostu zazdrościć? A on mówi, ale ja jednej rzeczy to ci tak zazdroszczę, bo ja nigdy jej nie będę miał. Ja mówię, no to mi powiedz. I on mi mówi tak: wszystko powiedziałeś prawdę, że mam szacunek społeczny, że mam dom, żonę, rodzinę, dzieci, że pomagam ludziom. Ale wiesz co? Jestem już tyle lat terapeutą. Pomagam bardzo dużo ludziom, ale tego, co ty im dajesz łaską rozgrzeszenia w konfesjonale, ja nigdy w życiu im tego nie dam. A wiesz, że tak jak leczy wnętrze i serce człowieka Pan Bóg, tak skutecznie, tak głęboko swoją łaską, żeby był ktoś najbardziej zdolny i wspaniały, nigdy tego nie uczyni. Moi kochani, przywołuję to spotkanie, żeby przypomnieć wam, może tylko jeszcze nakreślić raz ten najpiękniejszy dar, który macie tej Bożej miłości właśnie w Kościele. Przebaczającą miłość Boga, którą otrzymujecie w konfesjonale. A zatem za tym teraz powinna płynąć miłość do tego Kościoła, w którym jestem, w którym jest Pan Bóg żywy i prawdziwy, który czeka na mnie przy konfesjonale, który czeka po to, żeby być ciągle i blisko mnie, nie po to, żeby mnie przekreślić, żeby mnie zamknąć, żeby mnie odsunąć, bo pamiętajmy, że Pan Bóg się nigdy, to co powiedziałem, nie odsuwa od człowieka. To człowiek tak bardzo często sam odchodzi od Pana Boga.
Nas do wiary, Matko, obudź naród, by nie zasnął. W Twoje ręce się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. W Twoich dłoniach schronienie, w Twym spojrzeniu pocieszenie, Matko. Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. W Twoich dłoniach schronienie, w Twym spojrzeniu pocieszenie, Matko. Cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki, cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki, cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki.